Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty dla Miejskiego Towarzystwa Budownictwa Społecznego w Koninie to rok szczególny. Towarzystwo obchodzi bowiem dwudziestopięciolecie istnienia. Z tej okazji w Domu Kultury Oskard, Centrum Kultury i Sztuki w Koninie odbyło się okolicznościowe spotkanie. Uroczystość rozpoczęła projekcja filmu prezentującego dotychczasowe dokonania konińskiego M T B S-u. Po filmie jako pierwszy głos zabrał prezes spółki Marek Libertowski.
Idea powołania spółki zrodziła się z konieczności zaspokojenia potrzeb mieszkańców. To właśnie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku ówczesny prezydent miasta Konina, pan Kazimierz Pałasz, poświęcił wiele czasu i uwagi, przeprowadził narady ze specjalistami Radą Miasta, by ostatecznie powierzyć mi misję organizowania Miejskiego Towarzystwa Budownictwa Społecznego. Miejski T B S w ciągu tych dwudziestu pięciu lat swojej działalności wybudował tysiąc sto dwadzieścia osiem mieszkań, czyli siedemset czterdzieści dwa mieszkania czynszowe na najem i trzysta czterdzieści osiem mieszkań własnościowych, trzydzieści osiem mieszkań komunalnych, prawie sześćdziesiąt sześć lokali handlowo-usługowych, dwadzieścia trzy domy komunalne, socjalne, dziewięć domów jednorodzinnych, no i te trzysta dwadzieścia dziewięć garaży i miejsc postojowych. To są tylko okrągłe cyfry, ale za nimi stoi ciężka praca całego zespołu ludzi. Dziękuję wszystkim pracownikom i współpracownikom. Sprawnie budujemy i dobrze zarządzamy. Taka idea przyświeca zawsze naszemu zespołowi.
Uznanie dla działalności spółki i jej prezesa wyraził senator Rzeczypospolitej Polskiej Leszek Galemba.
I ja mogę wyrazić swoją radość i powiedzieć tak. Firma, miasto, ja i państwo mamy rzetelnego prezesa na tym miejscu, który kieruje tym przedsiębiorstwem. I dlatego są sukcesy. I za tym sukcesem właśnie państ-, pańska rzetelna praca, panie prezesie, daje sukces i również tworzą cała załoga, bo przecież pan bez załogi nic by nie zrobił. Bez wsparcia dotychczasowych prezydentów Rady Miasta, przewodniczących i również mojej skromnej osoby. Jestem przyjacielem tego miasta, tej społeczności i tej firmy i będę zawsze przyjacielem.
Przedstawiciele władz samorządowych, zastępca prezydenta miasta Konina Paweł Adamów oraz przewodniczący Rady Miasta Konina Wiesław Sztenke podkreślali, jak ważną rolę w rozbudowie miasta pełni koniński M T B S.
Chcieliśmy tutaj w imieniu całego samorządu miasta Konina, zarówno tutaj pana prezydenta, jak i pana przewodniczącego i całej Rady Miasta, pogratulować panu prezesowi, a także całej załodze M T B S-u tych ostatnich dwudziestu pięciu lat i w imieniu mieszkańców miasta Konina podziękować za tą całą pracę i za te projekty zrealizowane. Chcieliśmy też pogratulować wszystkim tutaj osobom, które były zaangażowane w powstanie T B S-u, pogratulować tej decyzji, a także wszystkim podmiotom, które wspierały T B S przez te wszystkie lata.
Tego prezes nie powiedział, bo mu nie wypada. Ja powiem, bo to, to był bardzo trudny okres działalności kilkuletniej T B S-u, myślę w całej Polsce. Tak naprawdę parę T B S-ów, bardzo wiele nie wytrzymało tego okresu, kiedy ustawa o budownictwie czynszowym przestała działać. Było pytanie, co dalej z takimi towarzystwami. Bardzo wiele nie miało pomysłu na swoją działalność. Prezes podjął wyzwanie budownictwa deweloperskiego. Powstały w tym czasie wyłącznie w trybie komercyjnym bloki na Chorzniu oraz domy jednorodzinne, co pozwoliło przez ten okres kilku lat przetrwać firmie, która potem doczekała się kolejnej nowej ustawy o budownictwie czynszowej i to budowanie mieszkań czynszowych trwa dalej. Także serdecznie gratuluję, bo wymagało to dużej odwagi, panie prezesie. Gratulacje.
Swoje uznanie dla osiągnięć Miejskiego Towarzystwa Budownictwa Społecznego w Koninie wyraził też dyrektor Departamentu Kredytów Programów Mieszkaniowych Banku Gospodarstwa Krajowego w Warszawie Dariusz Stachera.
Panu prezesowi Markowi Libertowskiemu chcę podziękować za wiele lat fantastycznej współpracy. To jest i duża przyjemność taka osobista, bo to zawsze była po prostu bardzo dobra, modelowa wręcz relacja, ale też właśnie satysfakcja z tego, że wspólnie udało się stworzyć siedemset, około siedmiuset mieszkań czynszowych dla, dla mieszkanek i mieszkańców Konina. Jednocześnie dziękuję też bardzo z tego miejsca gminie, miastu, bo bez miasta te mieszkania by nie powstały. Niesamowicie ważne jest to, żeby miasto i finansowo, i swoją wiedzą, i przede wszystkim determinacją do tego, żeby działać, jak również oczywiście gruntami, bo to zawsze jest, jest istotne, wspierało działalność takich spółek właśnie jak M T B S w Koninie. Myślę, że warto, bo to naprawdę modelowo działająca spółka.
O tym, jak ważna jest współpraca miast z towarzystwami budownictwa społecznego, mówił prezes Polskiej Izby Gospodarczej Towarzystw Budownictwa Społecznego w Warszawie Wiesław Źrebiec.
I powiem Państwu jedno, wniosek jest tylko jeden, że jeżeli gmina nie posiada i czy miasto nie posiada zasobów własnych, nie może mądrze prowadzić polityki mieszkaniowej. To jest wręcz niemożliwe. To jest pierwsza rzecz. Dokonania T B S-u w Koninie Państwo przed chwilą widzieliście. Ale chciałbym też powiedzieć, że dokonania są miarą trzech rzeczy. Po pierwsze, umiejętnej współpracy pomiędzy miastem a T B S-em.
Trzeba pamiętać, że to miasto daje grunty, to miasto wspiera kapitałowo i miasto często też dopłaca do czynszów. Istotnym elementem jest konsekwencja. To, że T B S w Koninie tak się rozwija, wynika z tego, że przez pie-, wiele lat konsekwentnie prowadzono politykę i wsparcia T B S-u, i politykę mieszkaniową, rozumiejącą szerzej niż tylko same mieszkania. Jeszcze raz gratuluję wszystkim i panie prezesie życzę następnych dwudziestu pięciu lat.
Integralnym punktem uroczystości było wręczenie honorowych odznaczeń za zasługi dla miasta Konina. Otrzymali je Sylwia Olkowska, Katarzyna Wojciechowska, Joanna Pilarczyk i Piotr Bywalec. Okolicznościowy list gratulacyjny i podziękowania za dotychczasową pracę otrzymali wszyscy pracownicy spółki. Na zakończenie części oficjalnej szczególne podziękowania i życzenia dalszych sukcesów od swoich pracowników otrzymał prezes konińskiego M T B S-u Marek Libertowski.
Życzymy Panu zdrowia i dalszych sukcesów w pełnieniu tak odpowiedzialnej roli, satysfakcji z osiąganych wyników oraz nieustającej pasji i zapału w dążeniu do kolejnych ambitnych celów. Niech kolejne lata działalności przyniosą Panu jeszcze więcej powodów do dumy i radości. Z niecierpliwością czekamy na dalszą współpracę, która przyczyni się do osiągania kolejnych wspaniałych sukcesów i nowych wyzwań. Dziękujemy.